Big surprise!
Usiedliśmy tutaj!
Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie Wam pokazuję reakcja dziadków na to, jak powiedzieliśmy im, że jestem w ciąży. No, jeśli chodzi o reakcję, czy może timeline Wam powiem, jak to czasowo wyglądało. Johna rodzice byli tutaj, byłam w takiej wczesnej ciąży, ale już rozmawiałam z lekarzem, już jakby było U S G i tak dalej i stwierdziliśmy, dobra, powiemy im, bo chcieliśmy to zrobić tak face to face, wiecie, tak na żywo. No i przez to wymyśliliśmy taki pomysł, że kupiliśmy dwie koszulki, takie bluzy dla dziewczynek, gdzie jest napisane Big Sister, to starsza siostra. I dla Matyldy, i dla Emy. I pierwsze zdjęcie Gigi, pierwszy taki ultrasound U S G, wstawimy w ramkę i dziewczynki im to dadzą. No to pierwsze byli właśnie dziadkowie z Florydy, Johna rodzice. No i tak to wyglądało. Już Wam pokazuję.
Do you want to show them?
Say, Mommy, that.
What?
Oh, we don't have a place in the burger, so I don't know.
What?
Say that.
Okay, okay. Say not yet. Can I wait a minute or no?
Uh, cheese is on.
Okay.
Two.
Sorry. I mean, you
Wait, wait. Go, go, run, run, run. Go show them. Behind your back, behind your back, behind your back. Go show them.
Big sister.
Oh my God, surprise! Okay, we can get
Hold on, hold on, hold on.
What, what does Emma's shirt say?
Big sister. You big sister. And you big sister.
Uh-oh.
To the little sister. Yeah?
Well, we don't know yet.
Mówiła ci wróżka.
Oh my God.
Mówiła ci wróżka.
Yeah. Big surprise!
Oh my God.
Okay,
Whoa.
Oh my God.
We are so happy.
I believe psychics now.
No i jak widać, byli po prostu zaskoczeni, a najpierw nie wiedzieli, co było na to U S G i tak, czy to jest księżyc, nie wiedzieli, o co chodzi. No i dawno, byłam w szoku, żeby Tina to pamiętało, ale dawno, dawno temu, w ogóle jak jeszcze z Johnem nie byłam, byłam u takiej wróżki, zrobiłam to Na, na walentynki i ona powiedziała, że będę miała trójkę dzieci. So, Bettina akurat to pamiętała. No i właśnie też, też to wstawiła tutaj, że a, mówiła ci. <laughs> A co, co było takie, jak mówię, byłam zaskoczona, że ona pamiętała to, że bo dawno jej temu jej to powiedziałam. A, no i jak miło, byli zaskoczeni, zachwyceni, wiecie, nie, nie, nie nagrywałam całego tego czasu, no ale starałam, mam nadzieję, że widzieliście, jakie tam prawdziwe takie emocje byli, było, są nawet, bardzo się cieszą, bardzo nas wspierają, a i tak fajnie, że możemy, wiecie, że ta rodzina rośnie, a i no, tak to wyglądało. No i teraz czas na moich rodziców. Moi rodzice akurat y, teraz bardzo dużo podróżują, to jest super sprawa. I pomiędzy podróżami to powiedzieliśmy, chodź, przyjdźcie do nas, um, zrobimy grilla, opowiecie nam o wakacjach i tak dalej. No i właśnie tak zrobili. Też chcieliśmy im szybko powiedzieć, bo już dziewczynki wiedziały i się bałam, że przez telefon albo Matylda się wygada, albo Emma się wygada, wiecie jak to jest. To chciałam im trochę, no jakby jak najszybciej im powiedzieć, żeby oni wiedzieli, no żeby się dowiedzieli jakby od nas tym samym pomysłem, co, co mieliśmy dla pierwszych dziadków. Ale tutaj ja nagrywałam taki disclaimer, nagrywałam też GoPro, ale w ogóle nie wiem, nie wiem, czy coś źle przycisnęłam, co jest bardzo prawdopodobne, ale tego w ogóle nie ma, so musicie trochę reakcję ich zobaczyć z boku, no ale stwierdziłam, że to jest better than nothing, lepiej niż nic, to dlatego wam to tak pokazuję. Ale myślę, że słychać właśnie, że i, i ich podekscytowanie, ale dobra, pokażę wam, jak to wygląda.
Na kanapę, no dobrze, siadamy na kanapę.
Okej, no.
Co ty, Lusiu, tam masz?
No, Emma, pokaż, co twój, co tam masz? Emma najpierw. No i pokaż, co tam jest.
Big sister.
Już tylko ty jesteś w ciąży? Mówiłam, mówiłam, usiedliśmy tutaj.
Sorry, John.
Tak?
Będziesz jeszcze większą siostrzyczką.
Gratuluję.
Osiem tygodni temu.
A twoi rodzice już wie, wiedzą?
No to, no to, ależ to,
Tak? I co oni?
Wyprowadzają się z Florydy?
Ale fajnie, będziesz big sister!
ale numer zrobili.
No, tak.
I będziemy... Tak pozazdrościłaś koleżankom. Tak. Zaraziłaś się od Mai.
No, jak widać, też bardzo są podekscytowani. Moja mama nawet zrobiła taki żart, że zaraziłam się od innych koleżanek, bo akurat w tym czasie e, mam dwie takie bardzo bliskie moje koleżanki są w ciąży. E, też e, pani, która mi robi paznokcie od lat, też jest w ciąży i po prostu czuję, że <laughs> całe moje otoczenie jest w ciąży. Ja jestem po prostu kilka miesięcy jakby za nimi, ale tak po prostu wszystkie naraz. Też się śmiejemy, że coś, <laughs> coś dodają do tej wody. No, jak widać po reakcjach, wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo czujemy, odczujemy takie wsparcie, taką miłość w tym czasie od, od naszej rodziny, w ogóle od Was. Bardzo dziękujemy za wszystkie gratulacje, za Wasze życzenia. To naprawdę jest takie miłe, takie wspierające. Bardzo, bardzo dziękujemy. No, ale też jestem bardzo ciekawa, jak wy powiedzieliście rodzinie, czy też podobnie jak czy dziadków poinformowaliście o ciąży, czy podobnie co my, czy właśnie w taki kreatywny sposób, czy bardziej wprost. Dajcie znać w komentarzach poniżej, może kogoś zainspirujecie waszym pomysłem, a może, no nie wiem, jak mówię, my tak myślę, że, że to była taka fajna zabawa. I co na, mi się podobało w tym pomyśle jest, że dołączyłam do tego dziewczynki, że dziewczynki jakby też to pokazały, wspierały. Z Matyldą wybraliśmy ten sweterek, co, co miały dziewczynki, no i pomagały mi wsadzić to pierwsze U S G do ramki i tak, wiecie, to było takie bardzo rodzinne i tak wszyscy wspólnie razem się cieszyliśmy. Dla mnie to było takie kluczowe w tym wszystkim. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No i jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma, i Dzidzia, która zaraz będzie, i John. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!